Through the snow we blaze, in 4x4s we go, laughing all the way as the headlights brightly glow. Mud splashes across the frame, tires Oh, BWolf the road, let's conquer every trail, fast or slow through mud and snow. Our
To też mówisz, że tam. Nie masz gdzie leżeć, nie?
Kurwa, po to tu przyjechałem, żeby se poleżeć. W domu nie dają, to tutaj poleżę.
Dust. With a grin and cry, we drive with fearless trust. Rocky paths we climb, navigating through the crags. With BWolf by our side, we leave behind the flags. Oh, BWolf the road, let's conquer every trail, fast or slow through mud and snow. Our spirit never fails. Oh, BWolf the road, engines roar and hearts prevail, forging bonds through tracks on adventure's holy grail. Up the hills we charge, nothing stopping our resolve. Steering through the stars, mysteries we will solve. Dawn breaks on horizons, new our tires always roam. BWolf off the road, we chase the wild unknown, unknown.
Oh, BWolf the road, let's conquer every trail, fast or slow through mud and snow.
Witam Was. Dzień dobry. Ej, słuchajcie, bardzo nam miło, że przyjechaliście. Oto dzisiaj walczycie. Teren, jak zawsze, Dzika Dolina jest cudowny. Nie jest dużo wody. Naprawdę nie jest dużo wody, ale za to jest bardzo dużo torfu i błota. Więc będzie ciężko.
Spoko, spoko. W zawrotnym tempie offroad jazdy ekipy start jak dzikie z pętli. Ścieżki błotne nas nie straszą. Trawy, kamienie, kurz za nas. Przygoda czeka na nas. Nasze auta w mocnych przestworzach. Słychać huk i ryk maszyn. Odważni idą w ich cieniu do walki.
Dobra, weź wintę, odciągniemy się kawałek.
Gdziekolwiek
Odepnij ten hamulec. Hamulec odepnij.
Mocne silniki tnące ciszę nocy.
Gasło.
Daleko światła w mroku, gasną gwiazdy, a my w ruchu. Nie ma barier, tylko trwale szczęście. BWolf w powietrzu, serca. Błysk naszych kół w błocie. Wspomnienia z każdego.
Zepsuć to się zepsuć.
Dachowanie było, skrzynia wybuchła, dziwne rzeczy się działy.
No to też wybuchła skrzynia.
A.
Nie no, nie odpuszczamy, staramy się, no ale autobusem to co my możemy, no.
A ile macie pieczątek już?
My mamy... A pieczątek nie mam pojęcia ile, ale...
Mało.
My mamy 2,5 tony.
No, ciężki jest ciężki, tak.
plus załadunek, wrzutki, około 3, no.
Stawka nie mała. Mała.
Roaring engines, dust flies high. In the wild where dreams don't die. BWolfOffTheroad leads the pack. Adventure calls, we don't look back. Mud and grit beneath our wheels.
O kurwa, plecak. Zajebiście, dziewczyny, czyj plecak?
Teraz tutaj w lewo, tutaj jest na mnie. Jedź na mnie, jedź na mnie po prostu, kurwa. Jedź na mnie, jedź na mnie. Odbij, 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 odbij. Prostuj koła, prostuj koła, prostuj koła. Jedź, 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 jedź. Prostuj, prostuj, prostuj. Odbij się teraz.
Nie, bo oponę poszedł klin.
I kupi flaszkę.
Ale tak szybciej trochę,
Feel the rush under the skies. BWolf off-road, our spirits rise. In the dark we carve our name. Life's a game, we love the flame. Trailblazers on.
Mam coś do filmu, żebyście dobrze słyszeli. Nie zostawiamy żadnych naszych zawodników samopas, bez opieki, bez nadzoru. I nasz wielki bohater Karol dzisiaj swoim patrolem jeździ, wyciąga wszystkich, bo się po prostu uczy offroadu. Także gratulujemy, Karolku, będziesz to oglądał, będziesz dumny.
Seeking more Than just the light. BWolfOffTheRoad, hearts made of steel. Every mile.
Chyba płacony. To jest kolej.
Na mnie i później poprawka.
Przepchnijcie go przez metę.
A powiedzcie jeszcze teraz, jak się nie zmieścimy.
Dalej nie pojadę.
A dobra.
Kurwa, robiłem co mogłem.
To był kurs na dobicie auta.
Nie mam napędów już nic chyba, nie?
Widać.
Coś tak. Ale kurwa, pieprzony.
Wheels crush the earth, loose and wild. Dust clouds dancing, we exile mild. No paved road, no signs, no map. Chasing freedom in every gap. Off the beaten track, we ride. No boundaries, no edge, no guide. Through the mud, through the rain, we'll strive. It's where we feel alive.
To macie? Też to?
No. Tak. Z zamkniętymi oczami to zrobiliśmy.
Jeszcze tylko tam nam.
Through the mud, through the rain, we'll strive. It's where we feel alive, alive.
Możliwe, że już mnie złapał jakieś 10 lat temu.
Adrenaline's the skin we're in. Wind howls fierce, it splits the
Sięgaj! Sięgniesz ją!
5 more miles just for the ache. Sun is setting, but we push on under stars till danger's gone. Off the beaten track we ride. No boundaries, no edge, no guide. Through the mud, through the rain we'll strive. It's where we feel alive, alive, alive. Let the rocks scrape, leather spin. 5 more miles just for the ache. Sun is setting, but we push on. Under stars till danger's gone.
Słuchajcie, jako że mamy pierwszy raz Puchar Kobiet, to zaczniemy sobie od Pucharu Kobiet. Bramki na trialu. Brawo, brawo, brawo.
Never know just how it feels, what I told ya. Off the map and in the groove, break it down. Driving till we make a move to the sound. Winners in the dirt.
Warto było. I ten 69 jest taki pechowy, co?
Keep the engine running.
Ciężkiej roboty. Brawo! Dodam tylko, że panowie i panie musicie się bać, bo tatuś zbudował zmotę, która na OS-ie też dobre czasy robi. <laughs>
If you wanna take a shot, it's too late. You've been there and back again, you know your fate.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Jest zimno, więc nie będziemy was trzymać. Mam nadzieję, że mimo, że była ciężka próba, to wyszaleliście się. Mam nadzieję, że aplikacja, którą napisał sam Karol, się sprawdziła. A super było, bo wygrałeś, to będę żył, yeah! <laughs> Bardzo, bardzo wam dziękuję wszystkim. I co, widzimy się 17 maja. Wszystkiego dobrego. Do zobaczyska, pa!